Dobra widzowie, wpadła mi w rączkę całkiem ciekawa strona, googlowa, transparentność reklam, czyli po prostu jeśli ktoś jest udostępniającym reklamy, to po prostu można je sobie po prostu przeglądać według danego autorstwa. Jak ewidentnie widać, Laboratorium Artystyczne jest firmą, która zajmuje się tworzeniem reklam do gry Broken Ranks, więc jesteśmy w stanie sobie to ogarnąć bardzo wesoło. W Polsce mamy różne lokalizacje. Z tego co wiem, na Polskę, a na zagranicę czasami są różne reklamy, a nawet nie czasami, więc całkiem wesoło. Jest kilka fajnych, na szybko przeglądałem.
Nie grasz w Broken Ranksa? Sprawdź. Link w opisie.
I tu jest w ogóle tego od zarypania. Niektóre reklamy to są takie strasznie standardowe. Oskipnijmy ją. <laughs> To za bzdura. No jest to. Zobaczymy, czy wszystko się zgadza z tym, co rzeczywiście jest. Mnie w ogóle cały czas zawsze rozwala. Zobaczcie, że tu jest tak zrobione, że na mopkach zawsze widać ten 1%. To jest 100% oskryptowana walka, nie? Tylko zamiast zrobić, że po prostu albo ma to nie wyświetlać, albo że wyświetla się jakiś taki losowy procent czy coś, to serwer zwraca 1 i hu, i elo, i baw się, nie? To tak źle wygląda. I Waldarek musi być. O, dużo osób w ogóle na tapetę chciało ten obrazek, nie? Bo on jest ładny. I znowu. O! Zmiana broni w walce, widzowie. Zobaczcie, pod spodniami mamy coś takiego fajnego. Kurde, przez to, że się tu pojawia. O, w tym miejscu jest zmiana broni. Jeszcze są stare paski z ładunkami. To było cudowne. Pasek na górze to był pasek wyekspienia przedmiotu. O ile dało się go ekspić, jak się nie dało, no to po prostu był zawsze pusty. Coś tak jak chyba tutaj. A pasek na dole to był pasek naładowania. I tam dosłownie się pikselem mierzyło. Starczy czy nie starczy? <laughs> To było cudowne. No, a teraz mamy drify, więc no, tego nie ma. Piękna sprawa. Mapa cały czas ta sama. Skacze ten ekran. Umiejętności, tu nic nowego. O, 57, tu bardziej zasymulowali już te trafianie w jakiś sensowny sposób, ale tu już było 1%, nie? I znowu Waldarok. <laughs> Ponad 400 reklam.
Someone once said that being a stranger in a strange land is a curse.
O, hity na 1%. Cyk, cyk, cyk.
Whoever it was is a
Patrzcie, laseczki na stole postawili. Dajcie nam tak naprawdę cały czas.
curse. Whoever it was,
Coś tu nowego jest, innego? Nie, tu chyba jest mniej więcej wszystko to samo, tylko jeszcze stara itemizacja. Stary system itemizacji.
they'd never been to Hollyguard.
Tutaj też wszystko jest mniej więcej po staremu. Stawiam, że ten lektor trochę kosztował.
The name
Kiedy z intro robią reklamę, nie?
and vile magic.
Defenders were fighting for their lives.
O nie!
Our ranks were broken.
Nie żyje król, niech żyje król!
Our king was slain.
Pyk. Jest w ogóle jedna taka totalnie bekowa. O, jest. <laughs> To też jest głupia. <laughs> Ja nie wiem, jak oni na to wpadli. Okej, tu mamy te takie osadzane na strony internetowe na przykład, zobaczcie. Tak jak na przykład na Broken Paddy może się to wyświetlić, nie? Panie, kiedyś to było. <laughs> I stare reklamy, pamiętacie? Polska gra MMO, graj teraz z Romankiem, Władca Marionetek. Tego czasu dużo osób to udostępniało gdzieś tam na Discordach. Na ziemi przesiąkniętej krwią walcz o swoje miejsce. Mam plan, jaki? <laughs> Bardzo sprytny. <laughs> Co to kurwa jest? Zdobądź towarzyszy broni. Poczuj woń zwycięstwa. Zdecyduj, kim chcesz być, rozwiń swoje zdolności. Spójrz w oczy złu, a tu Waldarok. <laughs> Młody, dynamiczny zespół. O kurde. No to niezły młody, dynamiczny zespół. Co tu mamy? To jest jakby głowa Waldaroga, ale to chyba jest ten z drodze na Waldaroga. Tu mamy Ludłaka. Piękna sprawa. Droga starego... <laughs> Co oni kurwa tu popisali? Jaki to jest target? Droga starego do szkoły. <laughs> Zapalony do gry. Mam plan. Jaki bardzo sprytny. <laughs> Boże, jakie to jest głupie. <laughs> Boże święty. Nie trać głowy. Ej, ale ta reklama mi się podoba. Jest w tonie BR-owym. Pokonaj swoje ograniczenia. <laughs> Wstań, bądź jaskółką, wstań z gniazdka. Wyrwij chwasta, tu władca marionetek. Za bardzo nie jest to pokazane, gdzie ten chwast. Wyglądasz, jakbyś <laughs> zobaczył ducha. <laughs> Matko boska, krew, brud, mrok. Jesteś gotowy na walkę? Okej. O, nawet jest pokazane, kiedy jest reklama, koniec. Kiedy ktoś ewentualnie ogląda. Tu w zamku. Let's go, let's go. O, ukazik był. Metki w jaskółkę lecą. O, jaki ładny tweak. Gdzie chciała. A Duokenem admirała albo komandora dobijają. Chyba komandora. Nie było tam filaru.
Play now.
O, po drogu biegają.
Our game is not about becoming just anyone. It's about being yourself. Welcome to Broken Ranks. Play now.
W naszej grze masz być sobą. Okej. To dlatego wszyscy ludzie są tacy zjebani. <laughs> O, Waldka. To jest teaser z Waldka chyba jak wprowadzali. Na 100%. Ale biegną, pa, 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 jak biegnie.
A dragon cannot be slain, but it can be defeated.
A Waldka to pokażą?
And must be imprisoned.
No sam koniec pewnie. A jak?
Jakbyście się zastanawiali, skąd mam intro.
Play now.
Nie grasz Broken Ranksa.
You think you know what you desire.
O, to jest reklama z Ducha Zamku.
Knowledge, wealth, power, or even
Ej, zajebisty Duch Zamku ma quest w ogóle swoją drogą. Synchronizacja. Nie pykło.
love.
O nie.
But the truth is, you're just running away from your failures. And all you're left with is this pain. I know your dreams. I dreamt them too. But now I'm free.
Ciach, ciach.
Everyone will be free. You won't stop me. Even death itself could not.
Pamiętam, jak ten wprowadzali Ducha Zamku z teaserem.
Play now.
Strasznie jarałem, bo ładne te mopki były. W ogóle dalej są ładne. Ale najgorszy teaser jest z Thalią. To jest totalnie odlot. Jak ten model jest zrypany tu.
Grandpa, I'm tired. The purple eyes won't come here.
Try
Jak to bardzo jest niedopasowane, nie? Jakieś takie cieniowanie trochę bez sensu. No ten dziadek to jeszcze, ale zobaczcie, jak oni są kwadratowi, jak to na szybko było robione.
to sleep. We are safe here.
And when I wake up, will we go to the park?
To the park? Yes, dear, we'll go to the park.
And I'll play with other kids? There will be other kids, right?
Oh, yes, there is plenty of them. They play over the river and among the trees.
And can we go up to the tower in the town hall? You can see the whole city from there.
We'll go there
Tak jak sceny ogólnie z gry są ok, tak ten dialog tu, ten chłopczyk z tym dziadkiem.
too. We'll go wherever you want.
Kuźwa, to jest taka hamuwa.
And Mom and Dad, will I see them too?
<laughs> Uuu, głowa rozwalona.
We will all meet soon. We will all meet soon.
Return to Taern and avenge your people. Bring hope to those who live
Ja w ogóle zapomniałem, że te elektryczne kulki w ogóle istnieją.
in the shadow of despair. Support the resistance, protect the innocent, establish a foothold and unite the Broken Ranks.
Daru. Ania Cassie, no pół ekipy się zebrało. Meduza Lux.
Unite the Broken Ranks. Play now.
Jak tam ten game designerzy nagrywają reklamy, to wiecie, nie ma lekko. <laughs> Ale ogólnie, kurde, naprawdę, ta scena to jest tragedia. To jest nieporozumienie totalne z tym chłopczykiem, z tym dziadziusiem.
Grandpa,
Naprawdę. O, mamy marionetkę. Możliwe, że o aktualizacji. Pa, pa, pa! Chłop tam na Invisible. Już wiemy, że oni mają w grze system niewidzialności. Ma w nawiasie niewidzialny inw. I przenika przez moby. Pa, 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 jakie liki.
Ty, on ma falę?
Play now.
Ten Barba miał falę w ogóle? Pierwszy raz widzę, żeby on miał tą falę. <laughs> Ale co jak co, Broken Ranks ma ten plus, że jako tako pokazuje treść z gry, a nie jakieś totalnie odklejone rzeczy przy reklamach. No, ale stypa na tej reklamie. O, ubieranie się. Już zmianę broni widzieliśmy. Ciach na 99. O, ten wilczek się... Co? Ej, widzieliście? O, ale fajne! Ej, czemu wilki tak nie umierają? Pła. Ciach, łepetyna. Ej, świetne to jest. No i to wszystko skryptowane jest. No i oczywiście Waldek musi być. <laughs> Ej, ale ta śmierć wilka mi się podoba. To teoretycznie ładnie wygląda. Ale na przykład śmierć wilka to reklamy zrobili. To już fajnie jakby to dodali po prostu. O, śmierć Icha nowa. To znowu zmiana broni. Znaczy zbroi. To znowu to samo. Strasznie, strasznie używają. Iskra poszła. W ogóle ten ruszający się obraz strasznie nie idzie skupić wzroku. Ta reklama by mi nie siadła. Najlepsze na koniec, ewidentnie, widzowie. <laughs> Najlepsze na koniec. Ty, z wszystko falą trzaska tam na morce, pago. No, Batagur na loskach to ja. <laughs> Wszystko falą, <laughs> barba odjebany. <laughs> To jest grane.
Curiosity, power, lust,
Nie. O, goła baba, goła baba była.
lust. In the first year since the release, we introduced tournaments, new PvP system, new PvP system, introduced tournaments, new PvP system, guilds, 4 bosses and dungeons, and more is about to come.
Tyłek kadri mieliśmy zahaczony. Jeszcze tańczyła skubana. I jak się kręci, pato. PvP system, pa, pa, pa. Wow. Gildie. Ciach, ciach. Pazio.
Our game is not about becoming just anyone. It's about being yourself. Welcome to Broken Ranks.
Pyk. Welcome to Broken Ranks.
Play now.
Dobra, z jednego cringe'u do drugiego. Pociąg pierwszy, widzowie, pociąg pierwszy. Ciuch, ciuch. Jesteście gotowi? Bo ja nie. <laughs> Stacja pole bitwy. <laughs> To jest jebany absurd. Tu mamy jeszcze jedną fajną. Pato, pato. Idziesz sobie przez wrocek, a tu nagle. Siema. <laughs> Tarnika goni, ogród go goni. <laughs> Matko Boska. Zobaczmy to jeszcze raz, bo tu się tyle wydarzyło, że... <laughs> Nie no. <laughs> No nie. Ogólnie są zabawne, ale nie będą związane z BR-em, to nie wiem, jakby na to spojrzał. Kliknęlibyście? <laughs> Matko Boska. Także widzowie, dajcie znać, jak wam się reklamy BR-owe podobają. Idą w dobrym kierunku. Czy nie wyrywacie jednak chwasta? <laughs>